Czekam spokojnie. Ernest suszy podwozie. A ja tu sobie podchodzę. Nic nowego już nie powiem na temat samochodu, tylko się razem z wami na niego po prostu pogapię. Te lampki to w ogóle wyglądają na nowe. Rynienki wszystkie całe, niezatkane. Światła niewypalone w ogóle od słońca, nie udziobane niczym. Te kedry chyba nigdy nie było to wyciągane. Ojej. Tylko co tu z nim zrobić? Kupić dla samego stania w garażu. No bez sensu, nie? Zdrowizna. Nawet tu. Tu jakaś mała wgnioteczka, coś tutaj, jakaś zapraweczka była robiona. Benzin, żeby się ktoś nie pomylił. A jest to... O właśnie, ostatnio dostałem opierdziel od kogoś, że to nie jest jednostka, tylko to jest silnik. No czy może być lepiej, proszę Państwa, w samochodzie jest z 76 roku. Ajajajajaj. Trzeba go tu kraunem po prostu zapsikać całego, żeby taki został na dłużej. A taki stan to można spokojnie przetrzeć szczotą, gdzie trzeba, zalać i po prostu się nim cieszyć. Takim nieremontowanym, oryginalnym w pełni Fordem Transitem generacji pierwszej z 76 roku z jednostką, czy z silnikiem, jak kto woli, 1.7 V4. Historia może nie jest jakoś specjalnie bogata, no ale jest cenna, bo pewnie wielu palącym się gospodarstwom domowym pomógł. No i ogólnie straż pożarna to przecież wzbudza zawsze pozytywne emocje, prawda?
Ten znaczek Magirusa wygląda, jakby był od niego, ale oczywiście nie jest. Jeszcze tylko rzut oka na przód.